Bardzo się cieszę, że akcja Gruba Ryba daje mi możliwość spotkania się z Wami i opowiedzenia Wam o książkach z wydawnictwa Świetlik tym razem. Mam trochę świątecznych, trochę nieświątecznych, więc myślę, że uda się wybrać coś fajnego. Nie przedłużając, zaczynamy od nowości świątecznych i zimowych. Dziadek do orzechów i świąteczne machlojki Mysiego Króla. Kto lubi Winstona, kto kocha Zrzędusa, ten doczekał się z wydawnictwa właśnie Świetlik kalendarza adwentowego z opowieścią, która nie jest absolutnie historią Dziadka do orzechów. Natomiast Dziadek do orzechów tutaj występuje. Mamy też dwójkę dzieci, Klara i Fred, które pomagają dziadkowi do orzechów, dlatego że ten Mysi Król, on sobie wykombinował, że pokrzyżuje szyki świętemu Mikołajowi, a jak święty Mikołaj nie będzie mógł wystartować swoimi saniami, to nie dowiezie prezentów, a jak nie dowiezie prezentów, no wiecie, jak to jest z tymi świątecznymi czarnymi charakterami. Do tego jeszcze rzucił na Freda czar, więc ścigamy się tutaj z czasem i nie ścigamy Mysiego Króla, przeciwnie, on trochę ściga naszych bohaterów. Oni muszą w Królestwie Słodyczy, akcja się dzieje, oni muszą odnaleźć cukrowego wieszczka, który no z kolei może pomóc z tym całym galimatiasem. Myślę, że ta książka będzie super dla wieku pięć, sześć, siedem, osiem lat. Kalendarz adwentowy, dwadzieścia cztery rozdziały, więc będzie podwójna radość. Ale oczywiście Zrzędusa jak najbardziej też Wam polecam, bo cudowna historia o takim oto stworku, który postanowił zepsuć święta. No taka tutaj jest baza tych historii świątecznych najczęściej. Tak jak tutaj był Dziadek do orzechów motywem, tak tutaj Grinch jest taką inspiracją i Zrzędus wyrusza na taką wędrówkę, żeby dostać się do świętego Mikołaja, no i żeby właśnie tutaj zrobić aferkę. Ale po drodze spotyka najróżniejsze postacie, między innymi tę oto cudowną królisię. Odnajduje ducha świąt, w tym sensie, że poznaje, czym jest przyjaźń, zauważa, że można się o siebie troszczyć i na początku mu się to nie podoba, ale później stopniowo, stopniowo zaczyna mu właśnie zależeć bardziej na innych, nie na tym, żeby się skupiać na czymś negatywnym, takim jak zepsucie wszystkim dookoła świąt. A jeśli chcecie coś dla troszkę młodszych poczytać, znowu kalendarz adwentowy, Pierwsza gwiazdka w Cichej Dolinie. Jasne, że mamy podział na rozdziały, mamy też ilustracje na każdej stronie, bo to już trzy, cztero, pięcio, sześciolatki będą z tej książki zadowolone. Króliki, które mieszkają w Cichej Dolinie, one nie znają świąt, nigdy nie obchodzą, nie mają takiej tradycji, to znaczy te młode, bo starsze pokolenie pamięta i wie, co to są święta, ale z jakiegoś powodu ich nie obchodzą. No i właśnie jak się maluchy dowiedziały, że święta istnieją, zaintrygowane rozpoczęły śledztwo, cała ekipa i tutaj wszystkie przygody prowadzą do tego, żeby sprowadzić znowu do Cichej Doliny święta. I tak mamy pierwszą gwiazdkę.
Ha! Z nowości. Elf z choinki. Trzymam dwie książki, dlatego że to jest ta sama autorka, Anna Włodarkiewicz, i ta sama ilustratorka, ten sam po prostu klimat, nawet format. To nie jest opowieść świąteczna, to jest o zgubionej zabawce, która szuka drogi do domu. Ukochany miś, po prostu zostawiony, niechcący zupełnie i za sprawą magii i tęsknoty odnajduje oczywiście drogę do domu, więc jest wielka radość. I tutaj mamy elfa z choinki, który z kolei jest takim młodziakiem, jeśli chodzi o bombki, ozdoby choinkowe i bardzo, bardzo chciałby, żeby choinka była ubrana. Czuję, że to jest ten moment, czuję, że to jest ten czas i że tak trzeba, ale no jak ma taki jeden mały sam elf ubrać choinkę? I zaczyna się rozmowa ze wszystkimi bombkami, jakie są tutaj w domu. Niektóre już przeżyły święta i to nie jedne, niektóre jeszcze właśnie nie do końca wiedzą, o co tutaj chodzi. Każda z tych bombek jakoś tam elfowi podpowiada, co zrobić, gdzie szukać, żeby ta choinka została ubrana. I tutaj mamy najważniejszą, najstarszą bombkę w całym towarzystwie. Ona jest wydmuszką, co jest bardzo urocze. Ma już trzydzieści lat i nie wiem, czy macie w domu takie bombki, które przechodzą nawet, mogą być starsze z pokolenia na pokolenie. Przeurocza tradycja i czytając tę książkę tak właśnie się zastanowiłam, czy my mamy takie bombki stare, ale zacznę taką tradycję właśnie zainspirowana tym tytułem. Jasne, że udaje się ubrać choinkę. Potrzebna jest magia, potrzebna jest determinacja, współpraca wszystkich tutaj ozdób świątecznych i oczywiście będzie z tego dużo radości. Ta książka to wiek mniej więcej trzy plus. A z takich nowszych propozycji mam jeszcze Śnieżną dziewczynkę, która tak naprawdę nie jest historią o świętach, ale zdecydowanie jest historią zimową. Jeśli szukacie czegoś dla wieku dziewięć plus z takim właśnie klimatem bardzo śniegowym, to rzecz dzieje się właśnie w zimie. Nie ma tutaj w środku ilustracji, natomiast historia jest bardzo, bardzo taka wciągająca, emocjonująca, dlatego że poznajemy tutaj Taszę, która mieszka ze swoim dziadkiem i poznajemy ich w czasie zimy. I pewnego dnia za sprawą magii, no musimy to przyznać, w ich życiu pojawia się Alina. Alina to jest taka dziewczynka, która staje się przyjaciółką Taszki. To jest taka śniegowa postać, która ma w sobie ogromną moc. Ona potrafi na przykład zamienić wodę w lód, ona potrafi sprawić, że ten śnieg mocniej pada. Ta przyjaźń jest taka bardzo, bardzo intensywna, tajemnicza i magiczna.
Natomiast to nie jest w ogóle taka cukierkowa historyjka, przeciwnie. Ja mam takie skojarzenie trochę z Elzą i Anną, kiedy Elza, wiecie, nie potrafiła uratować swojej krainy przed zimą, nie potrafiła sprawić, żeby śnieg przestał padać, co powodowało bardzo wiele kłopotów. Ja myślę, że taka tutaj jest właśnie baza, dlatego że w tej krainie, w której mieszka Tasza, ten śnieg zaczyna padać coraz mocniej, coraz intensywniej i nikt nie wie dlaczego. No i właśnie tutaj się rodzi pytanie, czy na pewno nikt nie wie dlaczego? Chyba ma z tym coś wspólnego. Tasza, czyli ta zwykła dziewczynka. Skoro Alina jest śnieżynką, śniegową postacią, która może istnieć i to już wiedzą, i żyć tylko w śniegu. Bardzo często Alina powtarza, że jak przyjdzie wiosna, jak się pokażą pierwiosnki w tej krainie, to ja odejdę. A Tasza nie chce, żeby jej najlepsza przyjaciółka odeszła i żeby te cudowne przygody się skończyły. Natomiast jest też druga strona medalu, bo ten wieczny śnieg i ta przedłużająca się w nieskończoność zima, one powodują bardzo wiele kłopotów. Między innymi ukochany dziadek Taszy jest chory, nie może przestać kaszleć, nie może po prostu dojść do zdrowia, bo jest za zimno. Tych kłopotów oczywiście jest o wiele, wiele więcej. Łatwo sobie wyobrazić, jak ludzie muszą przeżywać tę niekończącą się zimę. I Tasza wie, gdzieś tam w głębi serca ona wie, że mogłaby coś z tym zrobić, mogłaby poradzić, tylko nie może podjąć decyzji. Więc z jednej strony mamy tutaj tę piękną przyjaźń, bardzo dużo magii, bardzo dużo śniegu, a z drugiej strony są też te głębsze emocje, co mi się podoba, dlatego że to jest książka dla wieku dziewięć plus, dziesięć, jedenaście, dwanaście, nawet trzynastolatki będą przeszczęśliwe. I ja lubię, jak te książki są takie trochę głębsze, takie do pomyślenia. I mam W noc wigilijną. To jest wiersz, który został zilustrowany. To jest ten wiersz Clementa Seymoura, którego znamy, w sensie Clementa nie znamy, natomiast wiersz chyba znamy wszyscy. On jest wydawany i opracowywany graficznie w najróżniejszych odsłonach. Ta jest taka urocza, taka bardzo, bardzo przyjazna, więc mam nadzieję, że sprawi radość wielu dzieciom. To jest po prostu wiersz o tej nocy, kiedy Mikołaj rozwozi prezenty. Już dwu-, trzylatki będą przeszczęśliwe czytając taką historię, ale nie możemy świętować, nie możemy świętować bez Frani i oczekiwania. Seria o Frani jest teraz pod skrzydłami właśnie wydawnictwa Świetlik. W oczekiwaniu Basia Supeł napisała trzy rozdziały o tym właśnie, jakie to jest trudne, że czekanie to jest wyzwanie dla dzieci. Tutaj mamy historię o tym, jak Frania dostaje kalendarz adwentowy, taki ze słodyczami. No i to jest ten moment, czy zjeść wszystkie, czy nie zjeść wszystkie. Frania tutaj też pisze list do świętego Mikołaja i nie wiem, czy znacie serię, zawsze w tych rozdziałach poszczególnych w połowie akcji mamy taki przystanek, taką tabelkę i zastanawiamy się, co zrobi Frania, bo jest sytuacja jakaś tam powiedzmy konfliktowa, taka do przemyślenia. I są tutaj różne wyjścia, które jednocześnie są takimi podpowiedziami dla dzieci, co by było ok, co nie jest ok. I to są oczywiście świetne punkty wyjścia do porozmawiania o różnych sprawach. No i dalej autorka już nam podpowiada, co się wydarzyło, co Frania tak naprawdę zrobiła. Ta trzecia historia o tym, że ten dzień tak się dłuży i ja pamiętam sama jako dziecko, gdzie ta pierwsza gwiazdka, nigdy nie można się było doczekać. Więc Frania tutaj też no próbuje przeczekać ten czas. Urocze, przeurocze historie, wiek trzy, nawet siedem lat. Tutaj jest trójka rodzeństwa, to też jest ważne. No i dużo śmiechu. To jest bardzo, bardzo dużo poczucia humoru. Nie są to takie podniosłe historie świąteczne, natomiast są pełne ciepła i są prawdziwe. Umówiłam się ze Świetlikiem, że podrzucę Wam też propozycje książek, które nie są świąteczne, ale są przeurocze, jeśli szukacie, a propos akcji Gruba Ryba, no właśnie czegoś, co się na prezent bardzo fajnie sprawdzi, to ja tutaj mam Holly Webb. Ona napisała książki dla nieco starszych czytelników, bo pewnie kojarzycie ją z takimi prostymi historiami. Te są nieco głębsze. To jest już seria Opowieść z Zielonej Rzeki, w której bohaterami są Szuwar i Satynka. Szuwar jest wydrą, a Satynka jest bobrem. I my odkrywamy w tej historii, jak naprawdę to jest z rodziną Szuwara i Satynki. Jest też tutaj zawsze takie zagrożenie zewnętrzne. To są w ogóle istoty, które żyją przy rzece. I ta rzeka gra tutaj bardzo, bardzo ważną rolę. Ona jest jakby kolejną postacią, determinuje pewne zachowania, pewne decyzje całych rodzin. I Szuwar ma swoją rodzinę, a Satynka ma swoją rodzinę. Te rodziny na początku niekoniecznie się lubią z różnych powodów, ale potem właśnie dlatego, że ta dwójka zaczęła się przyjaźnić i że oni się poznali, są takimi łącznikami między tymi rodzinami i to wszystko dzieje się w tej zielonej pierwszej części. A w drugiej to jest kontynuacja tej historii, kiedy te rodziny już się poznały, już się kontaktują, już przeżyły bardzo dużo. Wspomniałam o zagrożeniu, bo faktycznie tutaj obu rodzinom grozi zalanie całych ich domostw, a tutaj z kolei pojawiły się lisy, które są zagrożeniem dla mieszkańców, więc znowu mamy wyzwanie, znowu Satynka i Szuwar wkraczają do akcji. To są takie głębsze historie, dłuższe historie. Tutaj jest bardzo dużo wewnętrznych takich rozkminek naszych głównych bohaterów, są relacje rodzinne pokazane, są różnego rodzaju niedomówienia i nawet też kłótnie i te wszystkie konflikty, które trzeba rozwiązać. Coś głębszego, bardzo, bardzo ciekawe i przede wszystkim to jest wciągające, spokojne, w sensie jest tutaj odrobina magii, jest tutaj ta szumiąca rzeka, ona gdzieś tam wszędzie w tle jest. A tutaj Chatka w sercu lasu to jest z kolei dla wieku pięć, sześć, siedem, osiem lat. Gaja z Gajówki to jest dziewczynka, która jest główną bohaterką.
I tutaj z kolei mamy bardzo dużo rysunków w książce. Ona nam opowiada o swoim życiu. Mieszka w środku lasu, jest jedynaczką, marzy o przyjacielu, jest w edukacji domowej. Ja czytając tę książkę mam skojarzenie z Dunią i z takimi skandynawskimi klimatami. Jesteśmy tutaj bardzo blisko przyrody, opiekujemy się nią, dbamy o nią, no skoro się mieszka w gajówce, to do czegoś zobowiązuje, ale jednocześnie gaje czasem ciągnie też gdzieś do miasta, żeby poznać różne rzeczy. Mamy tutaj mnóstwo informacji o lesie, o jego mieszkańcach. Mamy tutaj mega fajny język. Anna Włodarkiewicz, to jest ta sama zresztą autorka, która była przy tym Elfie i Misiu. No tutaj moim zdaniem napisała książkę dla dzieci, które bezwzględnie utożsamią się z Gają i jestem o tym totalnie przekonana, niezależnie od tego, czy wasze dzieci mają przyjaciół, czy nie mają, czy są jedynakami, czy nie. To jest coś, co wystarczy na długie, długie wieczory, więc mam nadzieję, że to będzie seria i że to będzie kontynuacja. Bardzo mocno trzymam za to kciuki. A jak jesteśmy przy seriach, tada! Proszę bardzo, mam tutaj serię o kurach, napisaną przez Justynę Bednarek. Najpierw były kury z grubej rury, potem była o kurza twarz, a teraz mamy hip hip kura. W każdej z tych części jest rodzina ogórków, która ma trójkę dzieci. Syn Wojtek niekoniecznie ma dobry kontakt z ludźmi, niekoniecznie umie się komunikować, nie ma zbyt wielu przyjaciół w szkole. Za to rozumie, co mówią kury. W pierwszej części dowiadujemy się, jak to się stało, że te kury w ogóle zamieszkały z rodziną ogórków, a potem to już rozdział po rozdziale są różne, różne przygody kurze i nie tylko kurze. W tej najnowszej części na przykład skupiamy się na e, zagrożeniach, ale też plusach związanych z posiadaniem telefonu przez dzieci, ogólnie przez rodzinę. Ogórkowie nie planowali, żeby w ich rodzinie był telefon jeszcze na razie taki komórkowy dla dzieci. No ale przez ciocie, przez różne sploty zdarzeń tak właśnie się wydarzyło. Więc kury no, na początku kompletnie nie mogą zrozumieć, o co chodzi tym ludziom, dlaczego oni są tak przywiązani do tych komórek. Te kury zawsze tak chronią swoich, swoją rodzinę, bo no po prostu lubią się z nimi. A w tej części o kurza twarz mamy nawet świąteczną mikołajkową taką chwilę, no bo kury nigdy wcześniej nie przeżywały świąt, a tu proszę bardzo jest Mikołaj. Więc jeśli szukacie takiego pewniaka, to te kury robią robotę. Pokazałam Wam dosyć dużo rzeczy, teraz Wasza kolej, dajcie mi znać, co Wam się spodobało ze świetlikowych propozycji. Czekam na Wasze komentarze.